Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny tydzień naszej przygody z astrologią. No ale najpierw jeszcze podziękowanie i podziękowania i życzenia wszystkiego najlepszego, moje drogie, moje kochane uczestniczki warsztatów astrologicznych. Mamy je za sobą, a dziękuję, to była wielka przyjemność dla mnie pracować z Wami. Pozdrawiam serdecznie. Zatem dwudziestego czwartego kwietnia do trzydziestego kwietnia, ostatni tydzień kwietnia. Mamy poniedziałek dwudziestego czwartego. No i tak jeszcze nawiązując do warsztatów, gdzie trochę było o grze o tron, a cytat. Każdy lot zaczyna się spadaniem, a wrony uczą Brana latać. On jest wystraszony, a one mówią mu, że każdy lot zaczyna się spadaniem. I to jest cytat na ten tydzień. Tydzień wprowadzania nowych zasad w poniedziałek, oczywistości i powinności. Do czwartku możemy się przekonać, co jest, jak co wygląda i co będzie istotnym motorem wprowadzania pewnego rodzaju zdań, czynności, myśli, które przyczynią się i do rozwoju, i do lepszego rozumienia rzeczywistości, którą mamy wokół, i do lepszego rozumienia siebie. Oczywiście Merkury w Erce coś do nas przychodzi, przypomina na przykład o niezamkniętej kwestii związanej z finansami, z powinnościami i sytuacjami, które od dawna powinny być zamknięte lub rozpoczęte. I ta sytuacja nie do końca leży po naszej stronie, czy leżała po naszej stronie, bo możemy przekonać się na własnej skórze, że zawierzenie komuś doprowadzania ważnej kwestii związanej z nieruchomością, z zamknięciem czegoś, z zablokowaniem czegoś, z zawieszeniem czegoś, czy też z finansami, owo zawierzenie było błędem, bo ktoś nie wykonał swojej pracy, a efekty tego niewłaściwego działania lub braku tego działania mocno odbijają się na waszym tu i teraz. I dlatego w poniedziałek <laughs> możemy być zmuszone, możecie być zmuszeni do powrotu. To są sekwencje styczniowe, ewentualnie sekwencje przełomu października i listopada roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, a styczniowe to oczywiście dwa tysiące dwudziestego Mamy okazję w poniedziałek, wtorek, środę to naprostować. Do godziny oczywiście czternastej w poniedziałek jest łatwiej, a potem może być taka sytuacja, kiedy celowo możemy być wprowadzane, możecie być wprowadzani w błąd. Więcej będzie takich poplątanych informacji, wiadomości, no i na skutek tego uczuciowo my też będziemy co najmniej, co najmniej dwuznacznie się zachowywać. dwudziestego czwartego kwietnia mamy wtorek. Wszystkiego najlepszego dla pani Doroty. Pani Doroto, pięknego czasu dla pani. O ile poniedziałek można przeznaczyć na rozwikłanie, czy na ponowne wprowadzanie kwestii zaległych, no to we wtorek zdecydowanie idziemy do przodu. No oczywiście ostrożnie, bo z Merkurym w erce, ale za to a, niejako a, rekompensuje nam te wpływy niekoniecznie właściwe Saturn, ponieważ on wspiera nasze kwestie urzędowe, kwestie związane z dokumentami. No, wiemy, że czasem trzeba, mimo ruchu wstecznego, um, wprowadzić nowy porządek, coś nowego, wziąć się za nowe sprawy, wprowadzić siebie lub coś nowego na rynek i to jest ten moment. Pamiętajmy o tym, że między czternastym, między dwunastym a czternastym sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego możemy do tej kwestii powrócić, zaangażować się jeszcze bardziej. To jest taki czas we wtorek doprowadzania czegoś do ładu, do właściwych proporcji. Pamiętajmy o tym, że nawet gdy są to kwestie rodzinne, związane z przejmowaniem udziałów, czy nieruchomości, czy ogłaszaniem czegoś istotnego, a to wszystko, co istotne, zawiera i tak w sobie czynnik wywodzący się z przeszłości, możemy we wtorek to robić. Ogłaszanie woli, przekazywanie wiadomości, umowy pomiędzy członkami rodziny, no to jest czas na tego typu posunięcia. To jest takie nowe rozdanie Saturna. Jeśli chodzi o to, co należy komuś dać na stałe, przekazać na trwale i co do kogo przynależy. A wtorek jest fajny. dwudziestego szóstego kwietnia mamy środę i to jest taki dzień asymilowania się z innymi. Identyfikujemy się z cierpieniem innych osób, z ich bólem i niemocą. Naprawdę dzień pod silnym wpływem Chirona, tego zranionego uzdrowiciela. Istotny jest tutaj wymiar symboliczny, który reprezentuje Chiron jako ten, który uzdrawia innych, a, a, a samoistnie, samodzielnie uzdrowić się nie może. Ale jednocześnie w środę mamy taką sytuację, kiedy Chiron wskazuje nam drogę do innego świata, do świata transcendencji, reprezentowanego przez planety duchowe, przez Urana, Neptuna i Plutona. W środę, jeśli poddajecie się terapiom różnorodnym, zabiegom, które mają zmienić coś na lepsze, to Chiron ten proces będzie właśnie wspomagał, będzie go wspierał. Do tego wszystkiego Chiron przeciera różne szlaki. To dla każdego i każdej z nas naturalny proces wspinania się na inny poziom, taki indywidualny, gwiezdny szlak właśnie przecieramy go. Pierwsze koty za płoty. Jeśli poszukujemy nauczycielki muzyki, nauczyciela tańca, to w genialny sposób taka osoba pojawia się przed nami. Przed nami pokazują się osoby, które mają a, taki głęboki wymiar uzdrawiania, jakby, jakby w swoich genach mają to zakodowane. Takie osoby przenoszą nas gdzie indziej, tam gdzie nie ma mocnych ograniczeń Saturna, bo wiadomo, że Chiron nas wyzwala z tych sytuacji. Wszelkiego typu działania uzdrawiające wprowadzane dzisiaj mają głęboki wymiar, o wiele głębsze niż by to świadczyło o procesach, którym w tym momencie, czy zabiegach, którym w tym momencie podlegamy. Do tego sytuacje, kiedy wprowadzamy coś w życie właśnie w środę, mają kontakt z drugą stroną naszego świata, naszego ja. Przedzieramy się i, i, i w środę i Chiron, i inni ludzie pomagają nam dosięgać chmur, czy też zetknąć się, stykać się z tym innym, upragnionym przez nas w końcu wymiarem. dwudziestego siódmego kwietnia mamy czwartek. Pierwsze trzy dni tygodnia, jak powiedziałam, zdecydowanie dobre, preferujące działania, różnorodne działania. Takie działania, które wykraczają poza nasze świadome cele i unoszą nas do przyszłości. Ludzie przez pierwsze trzy dni nie stają nam na przeszkodzie. No i to zmienia się w czwartek. Właśnie jeżeli w środę możemy liczyć na to i tak będzie, że ludzie się okazują przyjaźni, na tyle, by wprowadzać nas w taki fajny świat, w dobry świat, w dobre sytuacje, a w czwartek zamiast pięknej czy pięknego, czy, czy księcia, czy księżniczki mamy bestię, tylko i wyłącznie. A z ludzi wychodzi ta ich druga strona, cień, którego nie kochamy, ale też <laughs> któremu trudno się oprzeć w tym dniu. Nie ma jasnej strony, albo jest jej mało. E, e, należy uważać, bo słowa są obliczone na rażenie, na obezwładnienie. Mamy kwadrat świateł dla, dla jednych, w związku z tym nasze słowa są wyzwaniem, dla innych i słowa i zamiary są bardzo szkodliwym dziwactwem. Do tego jeszcze przekonywanie jednych i drugich, że samemu się niczemu nie podoła.
Próba nawiązania kontaktu też nie działa. Nie podpisujmy dzisiaj niczego, nie angażujmy się w sprawy korporacyjne, społeczne czy nawet sąsiedzkie. Taki moment, kiedy byle kiedy i bez powodu spotykamy się z opryskliwością i na przykład chęcią oczernienia, słuchajcie. Także ten czwartek naprawdę przeczekajcie. Warto przenieść się z tego czwartku od razu w piątek, jeżeli oczywiście można. No bo w piątek, dwudziestego ósmego kwietnia, nie spotykamy się już z postawą, która zachęca i do walki, i do ataku, i do takich ciosów, które mają być ciosami znienacka. Nie mamy już do czynienia w piątek z niskimi instynktami innych i to jest istotne. To, na co uważamy, to pewnego rodzaju takie splątanie, nieporadność w oddzielaniu od siebie fałszu i, i wiedzy. Możemy mieć tendencję i uważajmy na tę tendencję, która mówi, że chcemy uwierzyć w coś, na co nie mamy ochoty, ale wierzymy, byle tylko dano nam spokój. Piątek, paradoksalnie, <laughs> słuchajcie, czasem warto przeznaczyć na odpoczynek, taki piątek, piąteczek, piątunio, działanie tylko w ograniczonym zakresie zaufania do siebie i do innych. To, co jest ciekawe, w piątek nie za dużo nam się opłaci. Nawet jeżeli bardzo chcemy się wewnętrznie przekonać, że warto i tak sobie opowiadamy, to naprawdę nie warto. Poczekajmy znowu, chociaż tak jak powiedziałam, czwartek jest takim problemem, problematycznym dniem. dwudziestego dziewiątego kwietnia mamy sobotę. Dwa ostatnie dni tygodnia z wielką energią, z wielkim rozmachem, z poznawaniem ludzi i nawiązywaniem romansów, słuchajcie, flirtów. To jest taka wszelka gotowość do rozrywki w tym momencie. Wenus i Księżyc to jest właśnie ta chęć przeżycia flirtu, romansu, nawiązanie kontaktu lekkiego, ale przyjemnego, ulotnego, ale na długo zapamiętanego w duszy i w ciele. I może to być układ błyskawicy, takie cudne odkrycie kogoś po raz pierwszy, z taką wielką energią po raz pierwszy. Tak, tak nam się chce po raz pierwszy. Albo od dawna, dawna tak nie było, powiemy sobie. E, bardzo silne dążenie do mm, i, i potrzeba do bycia z kimś. E, to jest takie <laughs> nieoczekiwane trochę. Dotknie nas lek-, lekki obłęd, e, wstrząs bardzo przyjemny, z którym to wstrząsem będzie nam zdecydowanie dobrze. E, to układ z innego wymiaru, z innego krańca naszej świadomości, a po nim, słuchajcie, nic już nie jest takie jak przedtem. Tak samo biznesowo, rewelacyjny, rewelacyjny czas, bo wpada nam w ręce coś genialnego, rokującego, przynoszącego korzyść. Oczywiście rozwój po piętnastego maja, ale coś teraz zostaje mocno, mocno poruszone. Kości zostały rzucone, <laughs> słuchajcie, w sobotę.
trzydziestego kwietnia mamy niedzielę i to jest piękny, obrzędowy czas, jeden z nielicznych dni w roku, kiedy możemy obrzędy pierwotne, bardzo kobiece przeprowadzić. Rodzi się w każdej z nas i, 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 i w każdym z Was coś nowego. Przemierzamy świat już innym krokiem. Bardzo właściwy dzień, aby coś rozeznać, zorientować się w sytuacji od początku do końca, by poszukać wsparcia i otrzymać je, by zwrócić się z propozycją, obojętnie do kogo, i ta propozycja zostaje przyjęta. Każda teza rozpatrzona, a każda sytuacja wywołuje właściwy, oczekiwany odzew. Przyjemny tydzień za nami, zyskiwania równowagi i zyskiwania na znaczeniu. I tak ten tydzień wykorzystajcie. Właśnie uczycie się latać.